Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, nie wiem jak Wy, ale jak idzie jesień, robi się tak ciemno wieczorem, to ja mam ochotę sobie zapalić świeczkę, usiąść sobie i z reguły jak sobie tak usiądę, to czasami łapie mnie ochota na coś słodkiego. I jak idzie właśnie jesień, to najbardziej lubię jeść jabłka pod kruszonką. Uwielbiam. I dzisiaj chciałam się z Wami podzielić swoim przepisem. Zapraszam na ten odcinek. Wydaje mi się, że jabłka pod kruszonką to jest taki, wiecie, przepis tak prosty, że dziecko mogłoby go zrobić, ale my robimy go tak często. Czasami robimy go tylko z mąką, czasami z płatkami migdałowymi, czasami z płatkami owsianymi. Ja na blogu mam mnóstwo przepisów, które kruszonkę używają, bo to jest jeden z moich ulubionych dodatków. Kojarzy mi się z dzieciństwem, to jest taki właśnie comfort food, taki po prostu najprzyjemniejsza rzecz, jaką można zjeść. A jesienią właśnie teraz jabłka z cynamonem, kruszonka, jak już totalnie chcemy poszaleć, to jeszcze kulka lodów waniliowych, to jest coś przepysznego. I dzisiaj sobie taki przepis zrobimy. Jabłka, uwielbiam używać antonówkę. Jak jest troszeczkę wcześniej, to też papierówkę, a jak trochę później antonówka się już kończy, to używam bardzo często szarą renetę. E, bardzo dobre też są jabłka Golden Delicious, to są te, które ja mam u siebie w ogrodzie, ale u mnie w ogrodzie to wiecie, mogę liczyć na to, że może wiaderko tych jabłek zbiorę, więc lubię je jeść po prostu na świeżo. Ale te jabłka właśnie o takiej jasno-zielonej skórce moim zdaniem najlepiej wychodzą właśnie w tym daniu. Jabłka sobie teraz będę kroić na mniejsze kawałki, my je wcześniej przesmażymy. Ja niejednokrotnie robiłam na różne sposoby. Raz przesmażałam, raz po prostu wrzucałam surowe jabłka wymieszane z cukrem czy z odrobinką masła. I wydaje mi się, że to przesmażenie daje dużo fajniejszy efekt. One się dużo szybciej rozpadają. Jest taki efekt jak, tak jak lubię. Także jabłka na razie obieramy. Ja obiorę sobie cztery sztuki i kroimy na takie kawałki, powiedzmy, że na, na osiem e, tych takich, jaki to jest kształt? No wiecie, jaki kształt. Na osiem. Jesienią staram się nie trzymać zbyt wielu słodyczy w domu, bo tak jak słodycze nie ruszają mnie ani wiosną, ani latem, tak? Gdy robi się trochę chłodniej, natychmiast wieczorem ten dziwny głos podpowiada mi, że coś mogłabym sobie przekąsić i staram się ich nie trzymać. A jak już jestem w desperacji i ten głos po prostu zaczyna dominować w mojej głowie i rzeczywiście chcę sobie zjeść coś słodkiego, to wtedy staram się coś upiec sama. I wydaje mi się, że ta kruszonka jest właśnie takim daniem, wszystko macie w domu, bo przecież każdy z nas będzie miał mąkę, cukier, może płatki owsiane. Ja ostatnio bardzo lubię używać też płatków migdałowych, ale je zawsze mam w domu, bo bardzo lubię je prażyć do porannej owsianki. I poranna owsianka właśnie z jabłkami takimi karmelizowanymi jest dla mnie takim substytutem tych słodyczy, ale czasami trzeba sobie też pozwolić na coś słodszego. Słuchajcie, ja zawsze ten przepis robię na oko, więc ja sobie dzisiaj tutaj dokładnie poważę, ile czego dodałam, żeby Wam dać przepis dokładny. Ale jak naprawdę dodacie troszeczkę czegoś więcej, troszeczkę mniej, to nic się złego nie stanie, bo nieraz tak robię. Ważne, żeby widzieć, jaka jest konsystencja naszej kruszonki. Ale zanim do kruszonki przejdziemy, na patelnię wrzucamy łyżkę masła, rozpalamy sobie gaz, czy co tam macie pod swoimi patelniami i będziemy te jabłka przesmażać. Ja uważam, że dzięki temu one się dużo lepiej rozpadają. Oprócz masła wsypiemy sobie też cynamon i odrobinę cukru. I tutaj w zależności od Waszych preferencji tego cukru możecie dać mniej lub więcej. To nie musi być cukier, u mnie to jest cukier trzcinowy. Możecie też dodać syrop daktylowy, syrop z agawy. To już naprawdę jest Wasza decyzja. To jest takie danie, które naprawdę można tutaj kombinować na różne sposoby. Ja dodam sobie ekologiczny cukier trzcinowy. Wrzucamy wszystkie jabłka na patelnię. Ja tego cukru dam, myślę, że około czterech łyżek. Resztę zostawiam sobie do kruszonki. I cynamon. No i teraz pytanie, jak dużo cynamonu lubicie? Jeżeli dużo, to tak myślę, że ze dwie łyżki. Jeżeli tak tylko troszeczkę, to łyżka albo nawet mniej. Ja uważam, że skoro idzie jesień, dwie łyżki cynamonu są tym, czego potrzebujemy dzisiaj w naszej kruszonce. Znaczy nie w kruszonce, tylko w jabłkach. Do naszej kruszonki będziemy potrzebować płatków migdałowych. Słuchajcie, ja uważam, że to jest świetny dodatek. Oczywiście nie musicie ich dodawać, możecie to zrobić tylko z mąki, cukru i masła. I ta kruszonka będzie najbardziej klasyczną. Wydaje mi się, że dodanie płatków migdałowych daje tak fantastyczny, lekko orzechowy smak, że warto. Spróbujcie, moim zdaniem super to ten smak tam idzie razem z tymi składnikami. Ja wrzucam wszystko do malaksera i zblenduję sobie je na drobny pył. Do tego dodam płatki owsiane. Można dodać górskie, można dodać błyskawiczne. Jeżeli chcecie zrobić bardzo zdrową wersję, to ja niejednokrotnie robiłam kruszonkę bez mąki, tylko właśnie z płatków i z orzechów. Też bardzo fajna wychodzi. Ale żeby dodać takiego klasycznego elementu, ja dodam też białą mąkę. I dzisiaj jest nawet nie orkiszowa, tylko biała, biała. No i kluczowy składnik, czyli masło. Tłuszcz niesie smak, a masło niesie go najlepiej. I razem będziemy to wszystko mieszać. Chodzi nam o to, żeby to było jak mokry piasek, ale żeby gdy ściskacie w palce, lekko nam się ta mieszanka kleiła.
Słuchajcie, jabłka są już fantastycznie skarmelizowane. Ponieważ dodałam już masło do jabłek, to ja w ogóle niczym nie smaruję mojej, tej, tego naczynia do zapiekania. Po prostu wrzucam je na dno. One fantastycznie potem to wychodzi, kiedy sobie nakładamy. W malakserze zblendowałam wszystkie składniki i ona, ta nasza kruszonka ma, słuchajcie, przypominać mokry piasek, tak żebyście byli w stanie z niej lepić kawałki. I ja sobie je właśnie takie większe kawałki rozsypuję, część drobno, część tak bardziej sklejona, bo lubię takie większe kawałki, które takie się zrobią pysznie zapieczone i chrupiące. One są słodkie, leciutko, takie orzechowe, coś pysznego. Zresztą wiecie, każdy z Was na pewno jadł kruszonkę i nie wierzę w to, że ktoś kruszonki może nie lubić. W zależności od tego, jak dużo chcecie mieć tej kruszonki, możecie jej dodać więcej lub mniej. U nas chyba nie ma czegoś takiego jak za mało, za dużo <laughs> kruszonki. Naprawdę mogę zjeść każdą po prostu ilość, a dzisiaj zamierzamy sobie nawet dodać do tego lody waniliowe. E, oczywiście rozgrzewamy też piekarnik. Ja piekę sobie całość na sto osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem e, i w zależności od tego, e, w zależności od dnia, trwa to mniej więcej około trzydziestu minut. Obserwuję, ponieważ jabłka właśnie skarmelizowaliśmy, to obserwuję tylko i wyłącznie kruszonkę. Jak ona zaczyna być złota i przypieczona, to mogę wszystko wyciągać. Czasami niestety, kiedy wrzucimy surowe jabłka, to bardzo często jest tak, że one są jeszcze za twarde, w zależności od odmiany. Powiedzmy, że jak wrzucimy papierówkę czy antonówkę, one się dość szybko rozpadają, ale czasami są takie odmiany jabłek, na przykład jak Golden Delicious, które będą zdecydowanie potrzebowały więcej czasu, żeby się rozpaść i nie chcemy, żeby nam się tutaj wszystko spiekło. Także dlatego ja właśnie przesmażam, karmelizuję pod spodem, to wszystko jest takie, wiecie, idealnie roz, rozpadają się te jabłka i dla mnie to jest tak, takie jabłka pod kruszonką, jak lubię najbardziej. Wstawiamy do piekarnika i czekamy na efekt końcowy. czterdzieści minut minęło i nasza kruszonka jest gotowa. My ten deser lubimy zjeść po prostu w miseczkach. Nie przejmuję się tutaj zbytnio serwowaniem, żeby ono było nie wiadomo jak przepiękne. Łyżka nurkuje w to gorące danie i nakładam, ale staram się, żeby kruszonka jednak była na górze. Jabłka się pięknie rozpadły.
I staram się to tak przerzucić, żeby jakoś to dobrze <laughs> wyglądało. A na górę będę wrzucać taką większą kulkę lodów waniliowych. Dzisiaj jedyne lody, które były dostępne, to właśnie były te, ale przyznam się Wam szczerze, że moje ulubione waniliowe to są Häagen-Dazs. Jestem ciekawa, czy Wy macie jakieś swoje ulubione lody. Dajcie znać w komentarzach. Danie wygląda w ten sposób. Kulka lodów będzie teraz pod wpływem tego gorąca spod spodu nam się pięknie topiła i stworzy nam się taki piękny, cudowny, pyszny sos. Pachnie, słuchajcie, fenomenalnie. Z jednej strony czujemy wanilię z lodów, a z drugiej strony cynamon z jabłek i do tego ta przepyszna, chrupiąca kruszonka. Dajcie mi znać, czy lubicie takie dania i jak lubicie sobie dogadzać, kiedy ten wewnętrzny głos krzyczy, że musicie zjeść sobie coś słodkiego. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o dziewiątej, w czwartki o szesnastej i w niedzielę o dziewiątej. A przepis na to danie i na pozostałe dania z kruszonką znajdziecie w opisie. Tam zostawię linki do bloga i zapiszę, ile zostało tutaj użytych danych składników. Do zobaczenia w następnym odcinku.